Olek Rewesa. Dziś nagrywamy filmik, czwarty filmik z Cobi. To jest właśnie Herkules i przejdźmy do rzeczy. Ma czterysta osiemdziesiąt pięć elementów, w tym jeden ludzik. Ludzik ma skalę jeden do jednego. Tu widać trzydzieści cztery, no możecie się tutaj zobaczyć. No Herkules, obrazek jest fajny. Tu jest właśnie leopard, tak pisze. Tu czołg, tu jakiś czołg jest. Tu jest World of Tanks, logo Cobi. Tu, mo tu so, można było z tego dostać tyle naklejek. To ten Herkules cały. Takie funkcje ma. Pudełko odkładamy. Instrukcja. No i instrukcji takie jeszcze można dostać rzeczy. Też odkładamy. Przejdźmy do całego Herkulesa. Budowało się przyjemnie i tu ma siekierkę taką jakby kilo. I tu ma łopatkę. I tu ten ludzik, co wam mówiłem. Pokazywałem. Wziąłem in, od innego zestawu karabinek. Taki to więc tu się klapa otwiera. Jeszcze instrukcję może wam pokażę, czekajcie. Instrukcja fajna. Nie miałem żadnych problemów, ale dużo szukania i długo budowania. Dużo. To więc tu piszę Herkules. Wieżyczkę ma obracalną. I jak wam się spodobał mój filmik, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby jak najwięcej było subskrypcji i wyświetleń. To na razie.